Nie stój tak. Idź po lekarza. Jest tu lekarz. Co mu zrobicie? Proszę poczekać na zewnątrz. Z nim? Tylko szczerze. Na szczęście niebezpieczeństwo minęło. Ale jego stan wciąż jest ciężki. Musimy czekać. Dziękuję panu. Wynoś się. Nikt cię tu nie potrzebuje. Prócz Martina. Przez ciebie mój mąż tu trafił. Zbieraj się, albo... Wiem, czemu jesteś na mnie zła. Tak? Martin śni teraz o mnie. Odkąd pojawiłam się w jego życiu? Nie ma tam dla ciebie miejsca. Jesteś naiwna. Żeby go zatrzymać, musiałabyś go przywiązać do łóżka. Wcale nie wygrałaś Kiedy się obudzi, znowu przybiegnie do mnie Ochrona! Jeszcze raz zostawisz go samego Zabiję cię Piękny obrazek. Twój stary w szpitalu, a ty w najlepsze całujesz się z Turką. Ciszej. Nie ma sprawy. Obudził się? Śmiertelnie nas wystraszył, ale lekarze mówią, że będzie dobrze. Jest teraz sam? Z mumią. Wyrzuciła mnie, jakby była właścicielką szpitala. Kiedy on się jej pozbędzie? Może kiedy się obudzi i znowu tu zawita. Nie rób mi nadziei. To nie umój. Mój. Laura, nie krzycz Co jest? Co tu robisz? Przyszedłem się pożegnać. Nie powinieneś się dzisiaj ścigać. Naprawdę musisz. Ciszej, to sprawa osobista. Co z Martinem?

Skoro wypisali go do domu, to znaczy, że jest lepiej. Nie, teraz jest więźniem mumii. Długo go nie zobaczę. Widziałaś jego twarz? Nawet gdyby wyglądał jak upior z opery, nie przestałabym go kochać. Ale nie dlatego mi smutno. Chodzi o Kike? Słyszałam, jak się wczoraj wydzierał. To szaleniec. Dzisiaj rano, kiedy go spotkałam, przypominał Rottweilera. Przeraża mnie. Tym bardziej nie możesz za niego wyjść. To nie jego wina. Kike jest najsłodszym facetem pod słońcem. Z mojej winy jest zazdrosny. Nawet nie spałaś z Kesadillo. A może? Powiedziałabym ci. Żałuję, ale nie. Wciąż o nim myślę. Cześć, koki. Jak książe? Dzięki. Co jest? Marcin jest w domu. A Konstansa wychodzi na pół godziny. Chcą, żebym przyszła. Zastąpię cię! Jesteś najlepszą kumpelą. Powodzenia. Staniemy z laurą na czatach. Dzięki. Kochany, obudź się. Jestem przy tobie. Nigdy nie dowiesz się, jak za tobą tęsknię. Za Twoimi pocałunkami, czułościami, głosem. Kocham Cię. Dobrze się czujesz? Nic nie mów, jestem przy tobie. Nie masz pojęcia, jak tęskniłam za błękitem twoich oczu. Pielęgniarka, obudził się. Tylko ty to mogłaś zrobić. Doktorze, pan Kesada się obudził. Proszę przyjechać. Jest już w drodze. Trzeba zawiadomić panią Kesada. Co? My się nią zajmiemy. Na pewno. Oczywiście. Nieładnie tak kłamać. Co miałem zrobić? Przepraszam. Co z nim? Reaguje prawidłowo. A głowa? Na pierwszy rzut oka nie ma żadnych neurologicznych urazów. Ma bardzo poparzoną twarz? Nie denerwuj mnie. To bez znaczenia. Najważniejsze, żeby nie skończył jak warzywko. Nie dotykaj twarzy. Poczekaj, aż zdejmę bandaż. Wtedy będziesz mógł coś powiedzieć. Teraz pan to zrobi? Tak. Spokojnie, proszę nie dotykać. Udało się. Nie masz blizn. Cudownie. Pali mnie. Niedługo przestanie. Dlaczego tak na mnie patrzysz? Mogę co? Zadać pytanie. Jasne. Kim jesteś? Co? Kochanie, to ja, Monita. Monita. Kim? Kto? nie pamiętasz monity? się doktor. Jest pan lekarzem? Tak. Doktor Zelosy. Nie pamiętam jej. I Noyki Sochuz. Ciebie też. doktor. Co się ze mną stało? To coś poważnego. Nie mam pojęcia, gdzie jestem i kim oni są. Spokojnie. Musi pan odpoczywać. Mumia to idzie. Monita, czekaj. Kochanie, na pewno mnie pamiętasz. Pojechaliśmy razem do Niemiec. Cieszyliśmy się z tych sześciu goli, które zdobyli nasi. Całowaliśmy się. A pamiętasz, jak lecieliśmy samolotem, a potem spaliśmy w stodole? Była tam krowa i koń. Kiedy się poznaliśmy, strasznie lało. A ja płakałam. Konstansa urządzi awantury. Idziemy. Jesteś prześliczna. Doktorze, twarz mnie piecze. Proszę nie dotykać. To normalne. Zostawię maść. Ta dziewczyna. Tak? Jest śliczna. Niczego nie pamięta? Nawet mnie. Wiesz, co myślę? Co. Że ta anestezja to oszustwo. Amnezja. Wymyślił to sobie, żeby się mnie pozbyć. Nie znalazł innego sposobu. Oszalałaś? Dzieci też chce się pozbyć? Nie wiem, ale mumie na pewno pamięta. Martwisz się o niego. Powinnaś się cieszyć, że wyszedł ze śpiączki i żyje. Znowu wpadł w szpony mumii. Kto wie, co ona mu nagada? Nie mogę nawet do niego zadzwonić. Głowa do góry. Zapytam Jose, co z Martinem. Kim jest Monita? Przypomina zwierzę, które uciekło z Zoo. To my jesteśmy dla siebie stworzeni. Jasne? Jak uważasz? Jedz. Kto to? Oli. Przyniosłam Postawię tu. W porządku? Omal tego nie upuściłam. Przepraszam, Monita. Pamiętasz mnie? U mnie dzisiaj. Coś jest. Nic. Ty płaczesz. Okropna ze mnie Beksa. Proszę. Co jest? Kiedy się poznaliśmy, też płakałam. Dałeś mi chusteczkę, ale nie wiem, czy ci ją oddałam. Nie martw się. Na pewno mam więcej. Pamiętasz ją? Dał mi chusteczkę. Przeziębiłaś się? Mam alergię. Wyjdź i przestań rozsiewać zarazki. Tak, kochanie. Później się zobaczymy. Mam nadzieję, że poczujesz się lepiej. Chodź. Dlaczego ją tak potraktowałaś? Co znowu? To miła dziewczyna. Pozory mylą. Chcę już wracać do domu. Do domu? Do dzieci. Dzieci. Tak. I do tej białej kobiety, która przynosi mi herbatę. To Rosa, pokojówka. Idziemy. Niedługo wszystko sobie przypomnisz. Pomogę ci. Musisz się odprężyć. To moi przyjaciele? Masz ich wielu. Ze szkoły, z klubu. Monita też się ze mną przyjaźni? Nie. Pracuje dla ciebie. Nie musisz jej pamiętać. Nie denerwuj się. To dla mnie przykra sytuacja. Wybacz mi. Chcę, żeby było dobrze. Przepraszam. W porządku. Widziałam film, w którym główny bohater traci pamięć. Potem wali się w łeb i odzyskuje ją. I co? Może powinnaś uderzyć go w głowę Przestań mówić od rzeczy Martin mnie nie pamięta A kiedy go walnę, znienawidzi mnie Chcę pomóc Jesteś kłębkiem nerwów A co z mumią? Z Konstancą Nie nazywaj jej tak Kochasz ją?

Zastanów się nad tym. Pensad. Tu ile idzie o takie Poczekaj, proszę. Musimy porozmawiać. Spokojnie. Rozluźnij się. Zaraz odzyskasz pamięć. Muszę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Kiedy mnie całujesz, cały czas myślę o monicie. Chcesz szukać monity? Przykro mi, ani słowa. Muszę to powiedzieć. Jesteśmy małżeństwem, mamy rodzinę. Nie możesz tego zniszczyć w jednej chwili. Nie wiem, co nas łączyło. Niczego nie pamiętam. Powinienem odejść, żebyśmy się nie ranili. Jeśli wyjdziesz, nie będzie odwrotu. Chciałbym sobie wszystko przypomnieć i nie sprawiać kłopotów, ale nie potrafię. Kiedy jestem z tobą, chcę biec do monity. Jeśli cię kocham tak bardzo, jak mówisz, na pewno do ciebie wrócę. Jeśli ty mnie tak bardzo kochasz, zrozumiesz i wybaczysz. Muszę się przewietrzyć i pomyśleć. Potem pójdę do kobiety, którą kocham. Y cuando me acuerde de cómo son las cosas, voy a volver con la mujer que amo. señor, ¿qué tal? ¿Cómo le va? Estoy buscando a la monita. ¿Mieszka tú? Kto to, Kimberly? Głodny jestem. Nazywam się Martin. Szukam monity. Spadaj, wołam Kimberly. Przepraszam. Co tu robisz? My się znamy? Jestem Nieves, matka Kike. Jakiego Kike? Lepiej o nim zapomnij. Szukam monity. Jak zawsze. Tak? Często tu przychodzę? Bardzo. Zapomniałeś? Niczego nie pamiętam. Biedactwo. Nic nie pamiętam. Potraktuję cię jak syna. Jesteś moją matką? Nie. Ale mogłabym nią być. Nie szukaj Monicy. Nie możecie być razem. Dlaczego? Nie pytaj. Choć raz posłuchaj mojej rady. Zapomnij o niej raz na zawsze. Jak chodzisz, idioto? Oszalałeś? Mogłeś zginąć. Zamyśliłem się. Zgubiłeś się? Twój dom jest w przeciwnym kierunku. Szukałem cię. Mnie? Tak, dlaczego? Powiem prawdę. Niczego nie pamiętam. Mam mieszane uczucia. Ciebie też nie pamiętam. Ale odkąd cię ujrzałem, poczułem coś. Nie panuję nad tym. I muszę to zrobić. Co? To. Wszystko w porządku? Przypomniałem sobie. Kocham cię, Esperanza Munias.